Hmm. Chyba mnie słychać dzisiaj, udało się, nawet mnie widać. No, witam moi mili, dzień dobry. dwunastego już kwietnia. Jak tam zwierciadełko się wczoraj objawiło? Czy gorąco, czy zimno, nie wiadomo. Ale u mnie zima się skończyła, więc zwierciadło przyniosło wiosnę. Słuchajcie, już prawie nie ma śniegu w ciągu jednego dnia. No, jeszcze prawie, że cały, tak jak chyba mówiłem wczoraj, ogródek miałem biały, a dzisiaj już dziesięć stopni w nocy. Plus, plus. No i wiosna nieuchronnie nam nadeszła. Także z tego powodu się bardzo cieszę. W końcu, bo już e, powiem, że odwykłem od zimy e, dziesiątego kwietnia, bo nawet w mojej młodości, jak w Zakopanem mieszkałem, to jednak to już nawet nie dziesiąty, tylko dwunasty, tak. To już był czas, gdzie ten śnieg powoli znikał. Już krokusy czasami się zdarzały. No. Wrzuciłem ten nowy niebieski rezonansowy wicher i to widzę wyzwanie też kin uzdrowienia. Dziś zregeneruję moje zwiotczałe ciało, wzmocnię nerwy, zreformuję chwiejne myśli. Dziś może pojawić się strach, że kogoś lub coś stracę. Rozterki, męki duchowe, depresje chcą pobudzić mnie do zmiany poglądów. Dziś nie zaskoczą mnie żadne sytuacje, nawet te, które postawią świat na głowie. Dziś nie pozwolę mnożyć się wątpliwościom, lecz świadomie uporządkuję świat zmysłów. No i taki to mamy dzisiaj wspierający program na cały dzień. Ja mam e, szczere wrażenie, że już przynajmniej niektórych pewne rzeczy nie dotykają z tych opisów, bo one, można powiedzieć, tak wyciągają na wierzch w pewien sposób to wszystko, co można potem przypisać tym programom, no ale im bardziej, im więcej w nas y, przepracowania w pewien sposób, im więcej świadomości, to tym y, mniej jak gdyby takie cienie, y, które mogą jak gdyby z tego programu wynikać, się uaktywniają.
U mnie na przykład wczorajsze zwierciadło było rewelacyjne i bardzo takie pełne pozytywnych yy, odbić, bym tak powiedział. Choć ja uważam, że wszystko jest pozytywne, no ale czasami no, z przyzwyczajenia mówimy, że coś nam niekoniecznie takie dla nas jest wspaniałe. Ale potem jest to no i tak reinterpretacja, można powiedzieć. Także te programy, opisy tych kinów, można powiedzieć, się pojawiły kilkanaście lat temu, jak Hanna Kotwicka wydawała pierwszy raz książkę Ja jestem innym ty. I dziś z perspektywy czasu widzę, że można by je tak jak gdyby doprecyzować, uaktualnić, a szczególnie w czasie po fali, ale ponieważ no pewno jeszcze niekoniecznie dla wszystkich to uaktualnienie byłoby takie aktualne, <laughs> to się tak nie dzieje. Może kiedyś sama do tego dojdzie, zobaczymy. Wszystko jest płynne. Może jeszcze kilka lat musi minąć w czasie po fali, żeby wszystko się to przejawiło. Dzisiaj widzę wyzwanie w stawaniu, w stawianiu świata na głowie. To znaczy w sytuacjach, które stawiają świat na głowie, to pewno będzie wyzwanie zaraz dla szamana, żeby stanął na głowie. Już mówiłem parę razy. Czasami warto jest stanąć na głowie, żeby świat nie musiał stawiać, stawać na głowie. To czasami ma takie mocno terapeutyczne wrażenie, znaczenie. Widzicie, o tej porze jeszcze mi się cisną na usta słowa podobne jako równoznaczne. <laughs> No ale to tak bywa. Wczoraj było trochę o duszy. Myślę, że ten temat, chociaż dość trudny jest yy, i taki nie do końca zrozumiały, mam wrażenie, ale będzie się mocno przejawiał na przestrzeni w moich audycjach, bo tak jak każdy szaman, to i szaman też często w pewien sposób duszy dotyka i z duszą pracuje. Ale słuchajcie, dusza w pewien sposób to nie tylko nasza indywidualna, nasz indywidualny fraktal, w którym taki dysk, można powiedzieć, nasza strefa świadomości na początku, o w pewien sposób różnej wielkości, ale zawsze będąca fraktalem jak gdyby wszechświata. O różnym stopniu odkodowania, można powiedzieć. W miarę naszego wzrostu, im więcej mamy tych doświadczeń, niekoniecznie tutaj, a można powiedzieć, że nie tylko tutaj, żyjąc na tej planecie, bo to by była kiepska dusza i kiepska świadomość, jeśli doświadczałaby tylko tutaj, jak sama nazwa, fraktalne odbicie wszechświata. Więc w pewien sposób doświadczenia, które zapisane są w, w duszy, z czasem są doświadczeniami wielu gęstości, wielu miejsc, w których żyliśmy w tym wszechświecie i wielu form życia przede wszystkim, które w pewien sposób nasza, nie nasza, tylko świadomość duszy po części była zaangażowana. Bo nasza świadomość to niekoniecznie świadomość duszy. Gdzieś tam w którymś momencie to połączenie zaczyna być jakieś coraz bardziej świadome, ale czytać tą swoją duszę nie jest yy, yy, łatwo istocie przejawionej na trzeciej gęstości, choćby ze względu na to, że yy, no, stworzyć to połączenie, żeby można w jakiś sposób yy, sięgnąć do duszy, nie jest łatwo. Tak jak powiedziałem wczoraj, bardziej przejawia się to w postaci czegoś takiego jak jakieś mocne przeświadczenie, nie wiadomo skąd, jako nakierowywanie, czy wręcz czasami taka presja do angażowania się do pewnych rzeczy, do pewnych relacji, czasami wręcz niemożność w jakiś sposób uniezależnienia się od pewnych, od pewnych rzeczy czy pewnych relacji. To są bardziej takie poziomy przejawiania się duszy w pewien sposób w naszym tutaj życiu poprzez odczuwanie w ciele. Natomiast, tak jak powiedziałem na początku, w pewien sposób każdy żywy organizm ma coś, co można by nazwać duszą. Im to jest prosta, prosta rzecz, yy, prostsza forma przejawienia, może nie rzecz, to tym yy, jak gdyby ta dusza jest takim mniejszym fraktalem, prostszym fraktalem, ale czasami niekoniecznie, bo czasami jest tylko jednym z przejawień, jednym, jedną z form przejawienia, w które angażuje się ta dusza. My przyzwyczailiśmy się myśleć, że dusza jest czymś, co posiada każda istota, a ja bardziej postrzegam duszę jako coś, co posiada różne formy przejawienia i to jest bardziej prawidłowe widzenie i postrzeganie. Chociaż, oj, powiem, że strasznie to zabrzmiało, jak usłyszałem. Nie będę mówić, co jest prawidłowe. Tutaj są ludzie, którzy mówią, co jest prawidłowe i jak należy na to patrzeć. No ale powiem tak, możemy patrzeć tak, jak to czujemy i póki co z reguły niech tak pozostanie. I natomiast szaman tak patrzy na duszę, że, że to ona jest bardziej tą częścią, która przejawia się w różnych, w różnych przejawieniach, w różnych istotach, czasami w bardzo wielu jednocześnie, budując swoje przejawienia, czasami na różnych gęstościach jednocześnie, tak jak jaźń czasami przejawia się w kilku ciałach i czasami programuje te ciała w pewien sposób, wcielenia wręcz, ale w bardzo de facto niewielkim stopniu, tak, tak nasza dusza ma tutaj pod tym względem dużo yy, większą możliwość i dużo mocniej odciśnięte jest to w naszym życiu. Oczywiście yy, ze względu na to, że jak gdyby jest takim nadrzędnym fraktalem już naj, najwyższym, bo dotyka to sedna istnienia, tu bym nie powiedział istoty, choć w pewien sposób jeszcze indywidualności jakiejś, ale już nie istoty, bo dusza na poziomie przejawienia istotą nie jest, jest właściwie tylko tą rzeczywistą częścią przejawienia, czyli, czyli czystą świadomością. W pewien sposób czasami, no, yy, tak jak powiedziałem wczoraj, w różny sposób te rejestry naszej duszy poprzez yy, cały cykl ewolucyjny na różnych gęstościach, zaznaczam, nie tylko, nie tylko na przykład na planecie Ziemi, bo gdybyśmy tylko poprzez życie na Ziemi byli mogli odkodowywać te rejestry, no to ta, yy, czy zapisywać informacje, czy wzrastać na poziomie świadomości duszy, to są różne sposoby, jak to można powiedzieć, to no, niezbyt bogata byłaby to ta świadomość. Natomiast z czasem ewoluuje ona coraz bardziej, aż w którymś momencie ma szansę stać się w pewien sposób duszą wszechświata, czyli można powiedzieć, no, całym wszechświatem. W pewien sposób metaforycznie trochę, ale modelowo rzecz ujmując, tak można powiedzieć. Słuchajcie, wyższe, czy może niekoniecznie wyższe, ale większe formy przejawienia, czyli na przykład yy, całe planety. W tym momencie mam tu na myśli tą planetę, na której żyjemy, również jako cała biosfera, jako cała planeta, mają swoją, swoją, można powiedzieć, wspólną duszę, która jest zbiorem e, tego całego życia, jakie tutaj na tej planecie funkcjonuje we wszystkich gęstościach w pewien sposób. A to życie na tej planecie jest w bardzo wielu gęstościach. We wszystkich, można powiedzieć. No i ta dusza świata w pewien sposób jest zbiorem tych wszystkich świadomości. No i słuchajcie, teraz też jest taki moment właśnie ewolucyjny, w którym różne istoty pracują nad tą duszą świata, żeby pomóc jej jak gdyby niektóre rejestry, które zostały zablokowane, które zostały zniekształcone, uzdrowić. Bo choć dusza, tak jak mówię, jest przejawieniem świadomości już, no to te przejawienia, w które się angażuje, mają wpływ na nią samą, no i czasami mocno przyczyniają się do tego, że wiele z tych rejestrów, tych zapisów jest z czasem nieczynne, zablokowane, tak by to można powiedzieć. No i żeby te niższe formy przejawienia w pewien sposób miały dostęp też do tych rejestrów, musi, muszą one zostać, na powrót zaznaczam, muszą one zostać oczyszczone. No i to jest, słuchajcie, też wielkie wyzwanie dla niektórych istot, które obejmują świadomością ten poziom, można powiedzieć, pra-, praca nad tym, żeby te rejestry oczyścić. Ale to, słuchajcie, już jest temat na następną audycję, bo tak jak powiedziałem wczoraj, chciałbym, żeby, żeby one jednak nie przekraczały wiele więcej niż dwadzieścia minut, co najwyżej, żeby nie angażowały tutaj więcej czasu. Więc słuchajcie, na dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia w tym niebieskim kinie.
Kinie Uzdrowienia. Jutro trzynastego, sobota, więc może, może będzie wyjątkowo trochę dłużej. Wschód słońca w Kazimierzu piąta trzydzieści dziewięć i czternaście sekund, czyli mniej więcej o tej porze ta audycja się zacznie. Słuchajcie, jeszcze raz dobrego dnia Wam życzę i do usłyszenia jutro.